Ej, kurwa, cebulaki, biedaki, patrzcie, co ja mam, widzicie? E, widzicie? To się nazywa szmal, nie? Macie coś takiego w domu? Na pewno nie macie. Zresztą, co ja mówię w domu, wy tego nawet nie macie w bankach, nie? Zresztą w banku ja mam dużo więcej. To też, jak oglądacie ten filmik, już od dawna leży w banku, nie? Zresztą patrzcie, co ja mogę sobie zrobić, nie? Patrzcie, mogę zrobić coś takiego, nie? Czy wy możecie z gotówką swoją zrobić coś takiego? Możecie? Nie możecie, kurwa, bo jesteście zerem. Taka jest między nami zasadnicza różnica. Ja jestem panem, a wy jesteście nikim, nie? Ja mam pieniądze, wy macie kredyty. Ja mam gotówkę, wy macie długi, nie? No i tak to jest. I teraz po prostu macie osrane dupy, nie? Zazdrościcie mi tego, co ja mam, bo wy tego nie macie, nie? No. Ile osób może zrobić coś takiego jak ja, czyli taką kasę wyrzucić na stół w każdej chwili? <laughs> Wy możecie, ale w wieku trzydziestu czy czterdziestu lat uzbierać na wkład do kredytu hipotecznego. Znaczy uzbierać, przepraszam, przejęzyczyłem się, uciułać, możecie uciułać w tym wieku na wkład i potem ten bank przez trzydzieści czy czterdzieści lat was rucha w dupę, ale wy tak lubicie, bo jesteście cebulakami i macie ból dupy, jak to widzicie, ale możecie tylko popłakać, a ja kurwa się śmieję wam w twarz. Bo mogę, bo ja jestem panem, a wy jesteście karaluchami, które chodzą po śmietnikach. Yy, kurwa mać. A i co wy na to? Co wy na to, biedaczki, cebulaczki? Podoba się wam to, co widzicie? Takie rzeczy to tylko na filmach, nie? Patrzcie, co ja mam. Widzicie? Nikt mi tego nie dał. Nie wygrałem tego. Nie ukradłem ani nie pożyczyłem. Zarobiłem, bo jestem od was mądrzejszy. A widzicie? Tak jest. To jest po prostu bogactwo. To się nazywa bogactwo. Ja pierdolę, ale mi was żal, ludzie. Ale mi was po prostu żal. Ale co to dużo mówić, życie jest niesprawiedliwe. Jedni są tu, gdzie jestem ja, a drudzy są tam, gdzie jesteście wy, czyli na śmieciach.